A nie wydaje ci się, że trochę nie pasujesz jako człowiek do tego świata Formuły jeden? Tam wiesz, są te jachty, limuzyny, jakieś tam bale, modelki, tego typu rzeczy, a ty
Ja też mam limuzynę Matchboxa takiego fajnego. Ja, ja chcę, no ja chcę sobie zrobię z, z tego. Nie no, żartuję. Ja wiem, sądzę, że Formuła jeden też jest odbierana w telewizji dosyć w innym stopniu niż tak naprawdę wygląda ona ze środka. Albo po prostu jest tak sprzedawana, ponieważ to przyciąga ludzi. A w środku Formuły jeden, zresztą sądzę, że ty też wiesz, nie zawsze się widzi te jachty, nie zawsze się widzi tych wszystkich ludzi, którzy są sławni i czasami widać ich tylko w telewizji, a, a, a tak naprawdę my ich nie widzimy. Może też dlatego, ponieważ my tam jesteśmy w pracy, także ogólnie każdy, kto pracuje, jest zajęty i tak naprawdę harmonogram w trakcie weekendu jest dosyć, dosyć napięty, chociaż z Renault jest mniej napięty niż bywało to w, w poprzednich latach, ale na pewno też no, każdy, każdy pracownik zespołu czy też kierowca jest skoncentrowany na, na swojej pracy.